Siemaneczko, kochani, siemaneczko, tak jak wam zapowiadałem, dzisiaj pojedyncze zadania, żeby łatwiej było wam znaleźć. Oczywiście wczoraj na kanale znalazł się opis wszystkich zadań, więc tam też serdecznie zapraszam. Ja tak również zapraszam na Discorda i wiadomo, zasubskrybujcie kanał i zostawcie komentarzyk. Dzisiaj pokażę wam, gdzie znaleźć skrzynkę dokładnie. Jak widzicie, znajdujemy się na tej wyspie tutaj. Tu jest rozbity samolot. Jak widzicie, tutaj gdzie celuję teraz, za tym jest taki cień czarny, prawda? Widzicie? Tam jest taki cień za tą walizką. O, teraz widać go lepiej, o, już teraz zanika. I w tym miejscu, gdzie jest ten cień, dokładnie znajdziecie czarną skrzynkę w tym miejscu. Tutaj dokładnie będziecie mieli czarną skrzynkę od tego samolotu, który się tutaj rozbił. Także zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, a my za chwilę wlecimy z filmikiem odnośnie tańczenia emotki przy pomnikach, bo takie zadanie też będzie. Mam cztery, raz, dwa, no cztery potencjalne miejsca, gdzie to może być i zaraz to obczaimy. No dobrze. No to papa. Tyś, tyś.